Edytor Gry o Tron zabity przez lwicę. Amerykańska turystka, która zmarła w wyniku ataku lwicy w R P A, była edytorem filmów pracującym w Hollywood. Kate Chappel miała dwadzieścia dziewięć lat i brała udział w projekcie ratowania zagrożonych gatunków. Katie wybrała się na safari w Johannesburgu. W samochodzie znajdował się szef firmy Calabash Tours, sześćdziesięciosześcioletni Pierre Potgieter, który był jej prywatnym przewodnikiem. Kiedy Katie zauważyła lwicę, opuściła okno w samochodzie, by zrobić jej zdjęcie. Wtedy zwierzę zaatakowało. Pierre mówi, że starał się odgonić lwicę, ale doznał kontuzji ręki i miał też oznaki zawału. Po ataku starał się zatamować krwawienie z szyi kobiety aż do przyjazdu pomocy. Pomimo desperackich prób ratowania jej życia, kobieta zmarła.
But unfortunately, while they were treating the lady, she did pass away. The gentleman is in hospital and he is receiving treatment, but his injuries are not life-threatening.
Katie pracowała wcześniej przy wielu dużych produkcjach, takich jak Gra o Tron, Kapitan Ameryka czy Sekretne życie Waltera Mitty. Lwica nie zostanie uśpiona.